Po weryfikacji 7 kwietnia, kiedy to Katarzyna Kondziołka zyskała ponad 75% poparcie w wyborach na burmistrza, trudno było dziś oczekiwać innego niż jednogłośnego absolutorium. Tak też się stało podczas sesji. Wszyscy radni podnieśli ręce za przyjęciem raportu o stanie gminy za ubiegły rok oraz za udzieleniem absolutorium z tytułu wykonania budżetu. Burmistrz Katarzyna Kondziołka za najważniejsze zadanie, jakie gmina Zawichost zrealizowała w roku ubiegłym, uznała inwestycje, dodając, że jest z nich bardzo dumna.
Inwestycji, które przekładają się na bezpieczeństwo i komfort życia naszych mieszkańców. To jest dla mnie najważniejsze i inwestycje, które przekładają się na rozwój naszej gminy. W ubiegłym roku te inwestycje były absolutnie rekordowe. Wydatki na inwestycje to prawie 43% całego budżetu gminy, także to świadczy o tym, że był to bardzo dobry budżet, budżet prorozwojowy, a tak po ludzku ja wiem, że cieszą nowe lampy w dotychczas ciemnych miejscach, cieszą chodniki, które są bezpieczne, no i cieszą nowe drogi. Tak samo infrastruktura szkolna, infrastruktura w ochronę zdrowia. Moglibyśmy długo tutaj wymieniać, ale wszystkie te prace, które przekładają się na to, że nasi mieszkańcy mogą żyć w bardziej komfortowych warunkach.
Z gratulacjami za solidną i efektywną pracę pospieszyli posłanka Agata Wojtyszek, radni, sołtysi oraz pracownicy Urzędu Gminy.
Gmina Zawichost w ostatnim czasie pod rządami obecnej pani burmistrz Katarzyny Kondziołki kwitnie, można powiedzieć, przeżywa renesans. Bardzo dużo działań, które usprawniają życie mieszkańców. To realizacja zadań drogowych, ale również zadania skierowane na zdrowie, ośrodki zdrowia, na szkoły, obydwie szkoły po termomodernizacji, to świetlice wiejskie, ale też bardzo ważny element, kanalizacja i wodociągi. Myślę, że wymieniłam tylko niektóre obszary, których środki finansowe zdobywane przez panią burmistrz, przez pracowników gminy, bo to wszystko zależy od ludzi. To ludzie piszą wnioski, ludzie zbierają też potrzeby, a pani burmistrz potrafi łączyć te wszystkie jednostki, zarówno organizacyjne gminy, jak i mieszkańców, sołtysów. Te wszystkie potrzeby potrafi uporządkować. Bardzo cieszę się, że kolejna kadencja pani burmistrz rozpoczęła się również bardzo dobrze, z pełnym absolutorium, z pełnym zaufaniem całej Rady, nowej Rady, wszystkim radnym. Gratuluję tego zaufania mieszkańców.
To jest zaszczyt, ale i obowiązek, który mam nadzieję spełnią tak, jak sobie założyli i tak, jak oczekują od nich mieszkańcy.
Burmistrz i radni podziękowali posłance Wojtyszek za wsparcie w pozyskiwaniu środków, podkreślając, że bez jej pomocy wielu inwestycji nie zostałoby zrealizowanych. Posłanka stwierdziła, że wsparcie i pomoc należy do jej parlamentarnych obowiązków.
Bardzo cieszę się, że te podziękowania tutaj otrzymuję, ale jednocześnie jest to takie wyzwanie. Ja uważam, że robię to, co powinnam robić, czyli współpracować z tymi wszystkimi gminami. Mamy jest to dwie w województwie świętokrzyskim. W niektórych jestem częściej, w drugich rzadziej. Tu jestem często, ale tam wszędzie, gdzie poproszono mnie o pomoc, gdzie były jakieś trudne sytuacje i nie chodziło tylko o zdobywanie środków finansowych, zawsze starałam się nieść wsparcie i pomoc.
Jednogłośne absolutorium i gratulacje sprawiły, że dla burmistrz Zawichostu był to wyjątkowy dzień, a także motywacja do dalszej pracy dla dobra mieszkańców i gminy Zawichost.
Takie sytuacje jak dzisiaj, taki dzień w życiu samorządowca bardzo ważny, kiedy jest on oceniany, kiedy jest podsumowywana jego praca, bardzo mnie motywują do takiej dalszej, wytężonej pracy i bardzo mnie budują.
Jerzy Strzyż, STV Info.